Oj, Kaźmierz, Wicia wierzchem jedzie.
Nie może być. Na kocie?
Ça, c'est la révolution.
Ja pierdolę, co się dzieje? A, wiem, dobra, sorry, bo miałem kulturalnie się zachowywać, mniej przeklinać.
Zakryj moje oczy, nie chcę, byś zobaczył, ile razy myliłam się.
O ja pierdolę, jaki niedobry.
Zakryj moje usta, nie chcę, byś usłyszał słów, których nie cofnę. Wiesz, z tobą łatwiej jest znosić cały świat, dzielić dzień za dniem, gdy wkoło tyle kłamstw. Z tobą łatwiej jest mi zrozumieć, gdzie popełniłam błąd i kim stałam się. Jestem bez żadnych szans, kiedy jesteś obok mnie, z tobą łatwiej dzielić dzień za dniem. Jestem bez żadnych szans, kiedy obok jesteś ty, niech zostanie wszystko tak jak jest. A kiedy latarni blask oświetla nas, ja zakrywam oczy kolejny raz. Jestem bez żadnych szans, gdy jesteś obok mnie, z tobą łatwiej dzielić dzień za dniem.
No siemaneczko, z tej strony Robert. Mamy dzisiaj wtorek, 7 kwietnia. Kurzymy na polu. Siejemy ostatnie pole, ostatnia trzynastka. 13 hektarów mieszanki zbożowej. Z czego się składa mieszanka, bo wiem, że niektórzy mnie z miasta oglądają, także tak, jęczmień, pszenica i owies, ale niektórzy robią mieszankę tylko pszenica, owies, albo jęczmień, pszenica, bez owsa, także no, różne są mieszanki. No ja sieję trójzbożową mieszankę i właśnie jedziemy się teraz zasypać. Myślę, nagram coś, bo to ostatni dzień siewu. Późno dość zacząłem, ale myślę, że to dzisiaj obalimy, bo pole jest fajne, mocno przesło, strasznie się kurzy, no ale co już, no, tak to jest. Zaraz zrobimy pętlę pod przyczepę, zasypiemy zboża, już drugi siewnik i lecim dalej.
Ja pierdolę, ja pierdolę, co się dzieje? A, wiem, dobra, sorry, bo miałem kulturalnie się zachowywać i mniej przeklinać. W sumie ciężko jak człowiek taki z natury, ale ogarniemy to, będzie kulturalnie. O. Dobra, siadamy? Siadamy. No i usiedlimy. Dobra, można nadmuch wyłączyć. Otwieramy. O ja taki niedobry. Ale ciepły. Ciepły jak nie wiem. Dobra, lecimy na przyczepę. Trzeba hak założyć. Wiadro musi być. Gdzieś tu hak mi spadł. Na którą? Na tą. O tak. Teraz trzeba pozbierać do kupy mega. Jeden był taki właśnie z dziurawym rękawem i podłożyłem worek pod spód. Że nie wiem, czy to akurat ten, bo będą trochę problemy z wysypaniem, ale może nie. Dobra, zaczepili się. Zaczepili się. Hop, hop, hop. Zejść. O, dobra. Zejść. Najpierw otworzymy siewnik. Prawie wszystko wysiał. Słomy nie ma. Tu jakaś malutka słomka jest. Dobra, odrzucimy. Idziemy, palimy dwunastkę. Hebel. No i dobra. Może trochę przy małe obroty. Będzie mulił, ale dobra. To nawet lepiej. No i tak. No i to. Tu widzę, rękaw jest cały. Także fajnie. Słońce świeci. Przesuniemy go tak na środek, żeby było. To już mój maksymalny wysięg jest. No i dobra. Stój, nie bujaj się, kurna. Czemu ty się bujasz? No i fajno. Mirek wiązał. Zobaczymy, jak on tu pocudował z tym wiązaniem. Ale widzę, że nie jest za mocno zawiązany, więc będzie łatwo odwiązać.
No i co? Już? Jeszcze nie. Już. Dobra, ja muszę trochę podnieść jednak do góry. A to już sobie z dołu podniesiemy. Dobra, i tak trzeba tutaj wejść i rozgarnąć. O, panie, piękna robota. Oj, przesypiesz. Dosypałem pszenicy do mieszanki, także jest większość pszenicy. No bo musi być, bo mieszanka ze swojej produkcji, ale zawsze dosypuję, bo tego owsa się robi dwa razy tyle po skoszeniu. Na pszenicy zawsze brakuje. Dobra, bo tu już końcówka, a jeszcze naprzód. Oj tak. Pięknie. Siewnik niepełny, ale to nie szkodzi. Mieszaneczko ty moja. Dobra, tak rozsypiemy, żeby było równo. Trochę brakuje, ale wolałem mniej do begu wsypać, niż później się męczyć, jak jest za dużo. Patrz, znowu się słomka trafiła. Tam jedna słomka. No i gitarsko. No panie, jak tu wysoko włazić. Musiałem wysoko się podnieść, bo mamy zaczep od przyczepy. A niech sobie tak będzie. Idę ten worek złapię, bo trochę dmucha wiaterek i pofrunie mi zaraz. Wziąłem sobie łańcuch oczywiście, bo nie wiem, czy sięgnę tamte worki dwa z tyłu. To tak sobie podciągnę po przyczepie na łańcuchu, a później przeczepię na haki, będzie gitara. Nasypani! Podrzuć. Dobra, teraz będziemy jechać w sumie ścieżkę, więc można od razu zamknąć. No i jedziemy. Uważaj, że przyczepa za nami nie poszła. Ściszyć trochę musician. Muchawę włączyć.
Bo się tu ugotuję, dzisiaj jest tak ciepło, ale fajnie. Dobra, jedziemy ścieżkę, czyli 6+. Oczywiście kalkulator tylko do pewnego momentu nabija, a jest szerokie pole, więc tych ścieżek sporo jest. A maksymalnie chyba mogę doliczyć się do 6 czy do 5 ścieżek. Później muszę gasować i od nowa jechać. No ale nic. Przyfajczymy sobie, bo jeszcze kawałek jest do dojechania tam, gdzie skończyliśmy siać. Nabijemy się tego bardzo ciepłego powerka. Kurwa, usmażył się. No i tak to idzie. Tak to idzie. To będzie taki właśnie ostatni vlog z siania, ale jeszcze jest roboty. No, jak tam mówiłem wcześniej, że 46 hektarów mi wyszło jarego. No i jeszcze kukurydza została. Ale do kukurydzy myślę dopiero koniec kwietnia będę siał, ale no muszę wcześniej się przygotować, bo tam mam jeszcze na część kukurydzy obornik. Myślę, że starczy na połowę co najmniej. Później zrobimy tą część talerzówką, a tamtą część no bezpośrednio na orkę zimową, tylko przebronuję. No tak jak tutaj było robione. Tutaj było tylko zabronowane po orce zimowej. Oczywiście wskos po dwa razy. Zebrane kamienie. Właśnie dzisiaj tatuś z mamuśką skończyli zbierać kamienie. No i tak. No i następnie ja wjeżdżam już tutaj z sianiem. Będziemy startować w ten pioch. Właśnie tu jest takie pole, że z tej strony jest trochę tego piachu, ale tam już jest ciężka ziemia, glina. I dobra. Bęk, bęk. Tył w dół, przód w dół. No i lecimy, tak jak mówiłem, 8-9 na godzinę. Siejemy z tą prędkością. Strasznie się kurzy dzisiaj. Ścieżki włączone, nie sieją. Klima by się przydała, ale myślę, że na drugi rok już będę siał Masejem. Mam plan na konkretny, ciężki agregat ciągany. I tak, no jak mówię, no będę budował zimą prawdopodobnie swój agregat ciągany. Sam chcę zrobić sobie agregat, a do niego doczepić siewnik po prostu Akorda 6-metrowego, no i jak wiecie, no to już będzie 6-metrowy zestaw. Nie wiem, czy nie zrobić na 6 metrach kół po prostu dogniatających i wtedy na tych kołach całe podparcie. Ale zobaczymy, co tam wykombinuję. Mam trochę materiału, żeby coś tam pospawać sobie. Więc zrobimy, no kurzy się ładnie, co?
Dojeżdżamy do brzegu. Hyc, przód do góry. Tyłu na razie nie podnosimy, bo wyłączę sobie ścieżki. O. Jo, kiedyś miałem niezłą akcję ze ścieżkami. Gdzieś się mi zaczepiło tam za wieszak. No i kurde, nie zauważyłem. I przesiałem tak od ścieżki do ścieżki, wszystko pościeżkowane. No to odwaliłem wtedy. No ale to było z 3 lata temu chyba. Jak zaczynałem ze ścieżkami ogólnie. Dobra, zawracamy się. Jedyneczka. Pierwszy raz. No wykręcam się w ten sposób, nie lubię takich szerokich poprzecznych. Dla mnie musi być poprzeczny, żebym 3 razy przejechał siewnikiem i miał zasiane, ale zazwyczaj jeżdżę 4 razy. Cio. No i pędzimy w drugą stronę, długie pole. Fajnie. Z przodu ten agregat nam trochę kurzy i ciągnik ma z przodu filtr suchy powietrza i tam wieczorem to będzie naprawdę oj, ze 2 kilo piachu. <laughs> Taka robota. Wczoraj tutaj rozsiałem nawozy. Daliśmy po 220 saletrzaku, 220 lubofoski. Zboże, jak mówiłem ostatnio, jak z dziewczyną nagrywałem vloga, to mówiłem, że zostało przeczyszczone, ale na takim patencie, że sporo osób się pewno zaśmieje z tego, jak majster czyścił zboże. No nie jest to tajemnicą, mogę wam powiedzieć, że cedziłem zboże przez sito do piachu. Fajnie wyszło, bo chodziło o to, żeby tylko odrzucić słomę po prostu. Bo było trochę tej słomy, bo Mirka kombajn tam poszwankował coś i mu waliło za dużo słomy. Zresztą u Mirka w Bizonie w tym roku jest trochę reparacji, bo tam cały podsiewacz mu wyrwało. No i trzeba będzie się po prostu pobawić z jego kombajnem. No przy moim tam za wiele nie ma, ale też tam zajrzę trochę do środka. Trochę poszperamy. Zazwyczaj bronuję w skos. Wtedy idzie agregat wzdłuż oranego i już jest z tyłu wszystko wyrównane. Jeszcze myślę dzisiaj tu po nocy, może zdążę z wałem. Po nocy. Człowieku, daj spokój, jeszcze do drogi to jest hektarów sporo, bo tutaj 13 hektarów mamy. Tam mamy takie dwa bagienka, no nawet 3, więc będzie coś tam omijania. To też się dłużej trochę schodzi. No i lecimy, obrócili się i lecimy z powrotem. No powiem wam, że mało bardzo wilgoci wyciągamy. Niby idziemy na 15 cm z kultywatorem z przodu, ale z tyłu to znikome ilości są takiej wilgotnej ziemi, także no przeschło strasznie, ale tu jest piach, jedziemy tam na glinę, to pewno tam woda trzyma się.
No i tak pomału się przysuwamy coraz bliżej. Później tam będzie trochę w klin, więc też jest trochę zabawy. No tutaj też jest w klin, ale jest długie pole, a tam jest w klin, jest krótko, więc trzeba będzie się trochę namanewrować. Kurzy się. Sykuzy. No teraz tylko czekać na deszcz. Jak dzisiaj już posieję, to już trzeba czekać na deszcz, bo naprawdę jak u nas jest mokro, to jest mokro, a jak znowu jest sucho, to za szybko. Żebym tak radio ściszył, że teraz nic nie słychać. O, tu to jest pioch dopiero. Widać. No jak widzicie, ślady po nawozach rozsiewane na bliźniakach, także nie ma co się dziwić, że śladów od zajebania. Zresztą tu jest ślad po Jejce jeszcze jeden obok, bo kamienie były zbierane. No, deszczu nie ma, ale wycieraczka potrzebna. A z tym zaprawianiem zboża, no to pomyślimy, może już na drugi rok się po prostu za to zawezmę. Szukam też kupić petkusa, żeby to zrobić po ludzku. Petkusa, bo żmijkę mam, żmijkę 4-metrową byśmy sobie fajnie przerobili. Dozownik by się do niej dosztukowało, do zaprawiania. Także nie martwcie się, spokojnie, cały czas gonię tą technikę, także wiem, że niektórzy mnie wyprzedzili, ale ja no was kiedyś dogonię, no nie mówię, że wyprzedzę, no bez jaj, no. W swoich pieniądzach jak chcesz się zmieścić, no to tak szybko nie pogonisz, no nie? Na spokojnie. Ale w przyszłym roku może już się spotkamy na vlogu właśnie z czyszczenia na Petkusie i zaprawiania zboża, także wtedy może większości się spodoba, bo teraz mnie strasznie o to oskarżacie. Siemano, dzisiaj dzień kolejny roboty. Wczoraj zasieliśmy, to dzisiaj wałujemy, no ale wiecie, no nie obejdzie się bez awarii. Wyczepiłem się z rozsiewacza rano, no i cofam pod wał, włączam wsteczny, no i upierdoliłem wodzik w skrzyni. Znaczy się, tak, myślałem, że pojadę tak jak jest, bo zostały mi tylko szosowe biegi. Nie miałem pierwszego stopnia i wstecznych. No ale wjeżdżałem pod pierwszą górkę. No i jak się nagle wbiły terenowe biegi, no to się skrzynia zblokowała.
I kurde, dobra, zjeżdżam do domu, rozbierzemy dekiel, zdejmiemy ze skrzyni. Może tylko ta pierwsza przesuwka na wodziku się po prostu ścięła, śruba się ścięła i lata nam luźno. Ale już można było się domyśleć, że przecież jakby ścięło tą pierwszą przesuwkę, to trzyma nam kulka wodzik i nie ma opcji, żeby on się przesunął. Więc już było tak jakby wiadomo, że to jest ten drugi wodzik, który przesuwa nam po prostu, zazębia nam biegi wsteczne i terenowe. No i kurde, zdjąłem pokrywę, patrzę, o ła. No dobra, no trzeba będzie rozpuławiać, jutro już się za to biorę. Bo i tak tam w sumie no nawet na plus, że się ciągnik zepsuł, bo w końcu zrobię sobie żółwia, bo drugi rok jeżdżę z tym żółwiem, tak go tam męczę. No to przy okazji taki mały remoncik, a w 19 no jest gorzej rozebrać, bo tutaj mamy tych zbiorników nawalone. W 16 jest trochę tego mniej i to na pewno szybciej pójdzie. No tak, no więc skoro 16 nie dała rady, no to szybko się wyczepiłem z siewnika, bo i tak już skończyłem sianie. Zdjąłem bliźniaki z przodu i z tyłu z 16. Przednie odstawiłem, bo tu do 19 nie są potrzebne, mamy szerokie opony. Ale założyłem z tyłu, bo tu mamy straszny piasek i później zostają ślady po kołach. Piasek, dobra, piasek na równym może być, ale piasek na górkach to jest już przesrana sprawa, bo jak zostawimy ślady po wale, koła nam trochę wsiądą bardziej niż wał ciśnie. No i później przychodzi deszcz, no i nam straszne rowy płucze po tych górkach. Więc chodzi o to, żeby na bliźniakach rozłożyć masę i jak widzimy nie ma śladów. Nie ma praktycznie śladów, ale sucho jest, kurde, w tym roku jest masakra jakaś. Tak szybko, żeby sucho się wiosną zrobiło, to u nas to jest nie do pomyślenia, u nas zawsze mokro było, no. No ten rok taki widocznie będzie trochę inny. No ale niby zapowiadają coś, że jutro ma popadać, więc pilnie trzeba jechać zwałować. No nie będę czekał na to, aż naprawię Zetora. No tam w sumie 2 dni się zamknę z naprawą. Ale no nie będę czekał, no bo nie wiadomo, popada później lipa, lipa będzie z robotą, także szybko przekładamy, jest drugi ciągnik. No i co, jedziemy! Wał nasmarowany, nasmarowany, wszystko fajnie i podczepiamy, no i rypło. Rypło się ze skrzynią, ale to jest głupia awaria, głupia awaria. Jedna śrubka, jeden wodzik, którego no nie możemy naprawić niestety bez rozpołowienia ciągnika. Patrzcie, ile piachu tu leży na tym wale. Dobra, jedziemy, bo ja musiałem chwilę wysiąść, klimatyzację w ciągniku włączyć, bo wie ta o co chodzi. Dobra, kamera nagrywa, to możemy jechać.
No i gitara, czapaję sobie położymy. Strasznie się kurzy, no nie będę tu otwierał, bo to 500 kilo piachu by było. Później weź to sprzątaj, więc no czasami trzeba się pomęczyć. No i lecimy. Lecimy, oczywiście wałuję, no każdy inaczej wałuje. Ja zaczynam od jednego brzegu i robię takie pętelki, powiedzmy po 5 okrążeń, no i przesuwam się dalej. Robię znowu taki przejazd. No fajnie jest, bo wzdłuż sianego polecimy, zawsze nam się równo zamknie pole. No chyba że jeździmy tak z wałem, no i później wylecisz czasem, ale jest dobrze. Jest dobrze, cały czas trzymamy tą odległość. No kurzy się strasznie, nic nie widać z tyłu, nawet czasami w ogóle wału nie widać. Boże święty, coś się dzieje. Fajnie, co to się stanęło się? Czemu to się tak kurzy? Nie no, teraz pilnie trzeba deszczu. A żem bruzdę odjebał tutaj Kvernelandem z Ursusem. Zamiast wypłycić trochę ten tył, żeby tak nie odjebać mocno, to zajebałem tak głęboko, że nawet tego nie wyrównałem teraz, bo nawet nie dojechałem z poprzecznym. Z poprzecznym odsiewaniem nie dojechałem do tej bruzdy, no i teraz taka została. Bruzda marna, no ale cóż tam, nie przejmujmy się. Tam jeden kamień wczoraj trafiłem i widzę, że leży, więc trzeba będzie go zabrać na wał. Ale to jeszcze z 3 przejazdy i... Z 3 przejazdy albo nie, idę teraz, bo później się nie będzie chciało. Teraz póki o nim pomyślał, to idę go zabiorę. Jeden rodzynek się uchował. Taki pioch. Tak Mirek zbiera kamienie. O to to. Nie no dobra, nie będę na Mirka zwalał, przecież to moja wina, bo mój agregat dużo wyrywa, ale co zrobisz? Mamy specjalne miejsce na wale na kamienie, także można układać sobie. Ole się zakurzy. Fu. Niech sobie leży. Jedziemy dalej. Cały czas do przodu trzeba pędzić. No i jesteśmy już na bazie po robocie. Żeby nie było, ostatnio dla Maseja założyłem podkowę. Teraz niczym się nie różni od ciągników pozostałych. O, tu już trochę pordzewiała w Ursusie. No ale ona już ma swoje lata. W 16 jest czerwona.
I tak, w szesnastce już wam pokażę, o co tu chodzi. Tak mniej więcej co się stanęło w Zetorze. No tam moment do zrobienia, ale no jest zabawy, bo trzeba rozpołowić. Trzeba najpierw to umyć, bo trochę Saigon jest, no ale dobra. Ja tak na szybko to wybierałem, bo myślałem, że tą zapadkę mi zerwało na wodziku. Ten wodzik odpowiada nam za terenowe biegi i wsteczne. Czekajcie, do przodu raczej jest do terenowych. Nie, do przodu jest do wstecznych, a do tyłu jest do terenowych. O, tak. Będzie. No i myślałem, że po prostu ścięło tą śrubkę, którą tutaj mamy. Łe, teraz to pan zasłonił, że ta śrubeczka, ona jest tutaj na drucik. No i tam w środku też jest na drucik. Albo ścięło po prostu śrubę, albo naprawdę drucik się zerwał i się odkręciła. I przez to nam tak zapierdala, że w ogóle nie przyciąga wodzika tych widełek z tyłu, które nam zazębiają biegi. No i dupa, bo tutaj mamy trójkę skrzynię. Synchronizator jest na dwójce, trójce, a jedynka jest bez synchronizacji. No wolna skrzynia, no ale chuj, tam nie jest taka zła. No teraz się przyjdzie po prostu zrobić znowu kapitalkę, bo była robiona 3, 4 już lata temu. Jak go kupiłem, to od razu Mirku dałem pojeździć z gruberem. To kurde, źle się skończyło wszystko. I skrzynia się zerwała. Zerwało tutaj między innymi te odejście do przedniego napędu. No i synchronizator się spalił, ale wszystko wtedy zostało zrobione. No i 4 lata to przejeździło. <clears throat> Dalej wszystko działa, tylko że żółwia nie robiłem wtedy. Teraz już 2 lata temu sobie plułem w twarz po prostu, bo mogłem to zrobić. Tak samo jak mogłem wymienić mikropompę, bo to jest obowiązek praktycznie, jak rozbieramy coś takiego, to najlepiej jest to wymienić. No i nie wymieniłem i na mikropompie siadło mi ciśnienie. No działa to wszystko, ale to jest wszystko takie spowolnione. No więc teraz będzie trochę zabawy, wymienimy mikro, wymienimy tarczę sprzęgłową. Trzeba jeszcze będzie wymienić tego żółwia chyba całego, bo na części to chyba się nie będzie opłacało. No i rozjedziemy go w dwóch miejscach po prostu, na moście i na pośredniej skrzyni. Ale chcę też robić sprzęgło, także pośrednią od silnika też odjedziemy, czyli że na 4 kawałki go podzielimy. Ale to moment, tylko trzeba najpierw pokrywę tutaj zarzucić tak na szybko, złapać ją trochę na dwie śruby. No i trochę tu jeszcze powybieramy tej podłogi. Pojedzie się na myjnie najpierw, bo tutaj nie było myte, oj, oj, oj. Od remontu <laughs> 4 lata. No wiecie, ciągnik tak pod spodem, no czasami myje, ale no i tak tam wszędzie dokładnie nie dojdziemy. A jak to Zetory mają, czasami gdzieś tam wycieknie olej i zaraz się tutaj później piachu na kurzu nazbiera. Słoma gdzieś wleci, syf się robi po prostu. No, ale to wszystko jest do wymycia. Ja tylko tak na szybko wydmuchałam to, co było luźne, żeby mi nie powpadało do skrzyni. A teraz założymy dekiel z powrotem, pojedzie się na myjnie. No i gitara. Może wam zrobię jakiegoś vloga z remontu.